Konferencja Wokół śląskiej godki i rozpoznania koncepcji przekonania nie bez przyczyny miała podtytuł społeczna. Choć odbywała się w murach Uniwersytetu Śląskiego na Wydziale Humanistycznym w Katowicach, to oprócz naukowców, którzy wygłosili prelekcje na temat języka śląskiego, wzięli w niej również udział językoznawcy, nauczyciele, działacze społeczni, politycy oraz ludzie, którym rozwój godki leży na sercu.
Jesteśmy po konferencji społecznej Wokół śląskiej godki. Po co w ogóle ta konferencja? Co ona da śląskiej godce?
Ja myślę, że po pierwsze możemy się nawzajem posłuchać, co każdy o tym myśli. Po drugie, padło tak wiele różnych propozycji, co możemy jeszcze zrobić o edukacji regionalnej i ja uważam, że trzeba się raz na jakiś czas spotkać, wymienić opiniami, trefić, pogodać, bo to jest jakby też cenne. Żeby nie było tak, że musi być ino tak, ale że ten robi takie lekcje, ten robi spotkania, ten gro, ten coś pisze, ten tłumaczy. I uważam, że na tym polega jakby bogactwo, różnorodność i jeden drugiemu pozwala się jakby też ubogacić i poznać jego punkt widzenia.
A coś panią zdziwiło w czasie tej konferencji? Jakieś ciekawe zdanie? Jakaś ciekawa opinia kogoś na temat śląskiej godki?
Najbardziej mnie zaciekawiło ten słownik śląsko-chiński i muszę go zdecydowanie zobaczyć i poznać, bo to jest fakt, którego nie znałam, ale ja też uważam, że właśnie dzięki takim spotkaniom możemy czegoś nowego się dowiedzieć i być trochę mądrzejszym.
Żyjemy Śląskiem na co dzień. Ja tylko przypomnę, że Rada Miasta kilka lat temu podjęła uchwałę o strategii, gdzie preambuła była w języku śląskim. Chyba to była jedna uchwała przyjmowana na Śląsku, gdzie wybrzmiał język śląski. Ja osobiście też śledzę, angażuję się w różne inicjatywy, które zmierzają do tego, żeby ten język śląski promować, propagować. No stąd tutaj moja współpraca i obecność. Bardzo się cieszę, że ta konferencja się odbyła, że wysłuchaliśmy głosów naukowców, którzy bardzo ważny etap, ważną pracę wykonują, ale też społeczników, którzy działają w tym zakresie, tłumaczy, wydawców, aktywistów. To wszystko, myślę, gdzieś tam nas buduje i patrzymy do przodu. Myślę, że ta konferencja jest takim krokiem do przodu po to, żeby zacząć uczyć języka w szkołach w wymiarze, który sami ustalimy, sami sobie wypracujemy, żeby ten śląski język, język ponad pół miliona osób, był w końcu uznany jako język regionalny.
Pani zdaniem śląska godka powinna być uznana za język regionalny?
Zdecydowanie uważam, że śląska godka zasługuje na miano języka regionalnego. Uważam, że właściwie jest językiem, tak? Bo słowo język jest bardzo pojemne, obejmuje bardzo wiele faktów i nie ma powodu, żeby śląszczyzny nie nazywać językiem. Ale tak, W ramach tego bardzo chciałabym, żeby nastąpiło prawne uznanie lektu śląskiego, jak go na razie nazywam, skoro nie jest jeszcze uznany oficjalnie za język, żeby go uznać za język regionalny w myśl ustawy o mniejszościach narodowych i etnicznych oraz o języku regionalnym, ponieważ to nadaje temu fenomenowi mownemu, fenomenowi językowemu zupełnie innego wymiaru, to inny prestiż, inny status, podnosi go oczywiście wyżej, więc bardzo chciałabym, aby mój pierwszy język, bo moje pierwsze słowo powiedziane, <laughs> kiedy je w ogóle wypowiadałam, było po śląsku. Ja długo mówiłam po śląsku, po polsku, po ogólnopolsku uczyłam się mówić, kiedy poszłam do przedszkola, więc tak bardzo bym chciała, żeby ten mój pierwszy język był przez wszystkich uznany za język.